Witam Panie bardzo serdecznie na dzisiejszym warsztacie z okazji Dnia Kobiet i bardzo się cieszę, że w takim kobiecym gronie się dzisiaj spotykamy. Mam nadzieję, że ten warsztat będzie dla Was okazją do wymienienia poglądów na temat sztuki, nie tylko. Sztuka kobiet nie jest najbardziej powszechnym tematem. Wielu osobom wydaje się, że w ogóle ona nie istniała, ale czy tak było, to się okaże.
Dlaczego sztuka? Bo sztuka jest wieczna, dlatego <laughs> że sztuka przejawia się też w budownictwie, a jakby nie było, to ERBUD jako firma budowlana no, musi wychodzić poza ramy, <laughs> dlatego że ma tak nieprzeciętny zespół, <laughs> tak nieprzeciętne osoby, które tutaj pracują.
Jesteście gotowe na kolejne dzieło? Proszę. No, co widzicie? Trochę jak cyrk.
Albo rdzenna społeczność.
Powinnam na początku zrobić powtórkę z epoki, wykreślać.
Tak, czuję siłę kobiet w Erbudzie. Jest nas tutaj sporo, wspieramy się w tym bardzo. Tutaj w ogóle jesteśmy też z różnymi oddziałami. Ja na przykład z Poznania, dziewczyny z Krakowa, dziewczyny też, które są w Wrocławiu na miejscu lub w Karpaczu. Więc to jest piękne, że możemy się tutaj spotkać, porobić rzeczy wspólnie i wspieramy się po prostu w każdej po prostu tak jakby sferze życiowej.
Kobiety w Erbudzie coraz częściej zajmują wyższe stanowiska. To jest bardzo ważne, że już nie są tak traktowane jak malarki <laughs> dotychczas, tylko są dostrzegane i to jest wspaniałe.